Mój brat w Chrystusie, były ksiądz Jurek, dzisiaj pięknie mówił o pustym krzyżu, o też robieniu z chrześcijaństwa takiego cierpiętnictwa. Informacja o pustym krzyżu miała bardzo ważne znaczenie dla mnie, bym przyszedł osobiście do Jezusa Chrystusa. Inny pastor, pastor Dawid Wilkerson, przyjechał na taką krucjatę ewangelizacyjną do Polski w latach osiemdziesiątych. Zebrało się wtedy w hali Wisły ponad trzy tysiące ludzi, a kilkaset jeszcze osób stało na zewnątrz. Czy widzicie, jaki wtedy był głód Boga w Polsce? Byłem na tym spotkaniu. Rok osiemdziesiąty szósty. Ciągle mi nie pasowało coś w historii Jezusa. Ja już czytałem Biblię od liceum, to były już po, połowa moich studiów. Także parę lat już ze Słowem Bożym byłem zaznajomiony. Ale w historii Jezusa nie pasowało mi jedno. Koniec! Tak jak droga krzyżowa. No kończy się tragicznie, no kończy się smutnie, no kończy się beznadziejnie, nie? Dlaczego? Bóg nie zesłał, Bóg Ojciec swoich legionów, aniołów, żeby pokonali tę zbieraninę Żydów i Rzymian, którzy przyszli aresztować Jezusa. Dlaczego? Nie rozumiałem tego. A pastor Wilkerson powiedział dwie rzeczy, które przemówiły do mojego serca. Pierwsze, powiedział o polskiej religijności. Mówi, byłem w waszych kościołach. Widziałem głównie starsze kobiety, które naprawdę niekiedy ze łzami w oczach modlą się przed krucyfiksami, czyli figurami na krzyżu Jezusa cierpiącego. I litują się i płaczą. Pamiętacie, jak kobiety w Jerozolimie w czasie prawdziwej drogi krzyżowej płakały nad losem Jezusa? Co Jezus im powiedział? Nie płaczcie nade mną! Płaczcie nad sobą i waszymi dziećmi. Odwrócił całkowicie uwagę. A zobaczcie, w katolicyzmie się na to cierpiętnictwo kieruje ciągle uwagę. I pastor Wilkerson powiedział wtedy, przecież Jezusa dzisiaj na krzyżu nie ma. Krzyż jest pusty. Grób jest pusty. Jezus żyje. Jezus zmartwychwstał. Ja mówię, ty, zobacz. Tyle razy o tym czytałem. Tyle razy o tym słyszałem. Ale nigdy nie dotarła do mnie prawdziwa konsekwencja. Jeśli było zmartwychwstanie, to znaczy, że Jezus żyje.
Na naszej sondzie, którą możecie też obejrzeć na naszym kanale, jedna pani zapytana przez młodą osobę z naszej redakcji, co dla ciebie znaczy zmartwychwstanie, zaczynają jej się otwierać oczy. Zaraz. No ja wierzę, że Jezus zmartwychwstał. No to wierzę, że to coś ważnego. No zaraz, ale, ale nigdy nie wziąłem tego osobiście. Co to dla mnie znaczy? I ja wtedy na tym spotkaniu w hali Wisły przeżyłem dokładnie ten sam moment. Jezus żyje. Pastor Wilkerson powiedział, on jest teraz tu. On jest blisko ciebie. On chce wejść do twojego serca, a wiesz po co? I tu druga rzecz, którą się wtedy dowiedziałem, która mną wstrząsnęła. Bo jesteś grzesznikiem. Jesteś zły. No jak to? Ja? Nigdy narkotyków w życiu nie widziałem na oczy. Wypiłem może parę razy. Raz byłem pijany, ale to i tak nie za bardzo. Uczeń zawsze wzorowy. Wszystkie olimpiady i tak dalej. Najlepsze liceum. Ja zły? No i on zaczyna tłumaczyć. Tam byli głównie ludzie uzależnieni od narkotyków na tym spotkaniu. Mówi, może nie jesteś pijakiem, może nie jesteś narkomanem, ale może na przykład jesteś egoistą. <gasps> Mówię, skąd on wie? Co on czyta w moich myślach? Akurat parę dni temu miałem z Bogiem taką, taki spór. Chciałem coś wielkiego dla Niego zrobić, a nie wyszło. I pytałem się dlaczego. I zacząłem podejrzewać. I wreszcie sobie odpowiedziałem, tuż przed tym pytaniem, bo ja chciałem to zrobić dla siebie, dla swojej chwały, nie dla Jego chwały. Dlatego się nie udało. I on teraz mówi, jesteś egoistą. No, trudno się było spierać. Trzeba było przyznać w sercu przed Bogiem, tak, jestem egoistą. To znaczy jestem grzesznikiem. To znaczy idę do piekła. To znaczy moje dobre chęci nic mi nie pomogą. I wtedy pastor Wilkerson mówi, teraz rozumiesz, po co Jezus umarł na krzyżu? On żadnego grzechu nie popełnił. On jest bez winy. On umarł zamiast ciebie. Ty na to zasłużyłeś. Gdyby nie Jezus, za swój egoizm byłbyś potępiony na wieki. Ty wstaw swój największy grzech, czy największą złą skłonność. Nie ma to znaczenia, bo za jeden najmniejszy grzech ląduje się na wieki w piekle. Bo w niebie mogą być tylko czyści, święci, doskonali. Jak to zrobić? Kiedy jesteśmy źli, niedoskonali. Właśnie Bóg to zrobił.
Jezus Chrystus, przelewając swoją krew na krzyżu, ofiarowując siebie zamiast nas i z martwych wstając, dzisiaj oferuje nam za darmo przebaczenie. Za darmo, bo On zapłacił. Ty możesz wziąć za darmo. Jezus stoi u twoich drzwi i kołacze. Weźmiesz, wpuścisz albo nie. Możesz udawać, że nie słyszysz, ale Jezus, Jezus wie, że słyszysz, bo to On stuka. Wtedy to zrozumiałem. Nie miałem żadnych wątpliwości. Tak, chcę żywego, zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa, który umarł za moje grzechy. I to jest najlepszy happy end, jaki można sobie wyobrazić, bo umarł, ale i zmartwychwstał, żyje i chce dzisiaj dać mi życie wieczne, obmycie wszystkich moich grzechów, także przyszłych. To jeszcze do mnie wtedy w pełni nie docierało. Ale zawołałem: Jezu, ratuj, Jezu, zbaw. Wiem, że jestem grzesznikiem. Wiem, że Ty jesteś Bogiem, który dobrowolnie przyszedł na ziemię, przyjął ciało człowieka, przeżył bezgrzeszne życie, idealne. Dlatego mi się tak podobało. I to nie był zły, nieprzewidziany finał. To Ty dobrowolnie poszedłeś na krzyż. Chociaż wiedziałeś, że to będzie straszne. Chociaż wołałeś do Ojca tuż przed śmiercią: Ojcze, jeśli to możliwe, jeśli zbawienie tego Pawła, ateisty, dziada, egoisty jest możliwe inaczej, niech nie idę na krzyż. Ale Jezus dodał, nie moja, lecz Twoja wola. To, że Jezus poszedł na krzyż, to pokazuje, że nie było innej drogi zbawienia. Że żadna religia, żadne ludzkie uczynki, żaden islam, katolicyzm, rozumiany jako rytuały, nie prowadzą cię do zbawienia. Ale po śmierci Chrystusa nastąpiło zmartwychwstanie. To jest ten wspaniały happy end. To wtedy do mnie dotarło. Bardzo bym chciał, żeby czy nawoływanie Żyda, który rozpoznał w Jezusie swojego Mesjasza, byłego księdza, który porzucił wiarę ojców, bo rozpoznał w Jezusie swojego Mesjasza. Czy wołanie ateisty, który rozpoznał w Jezusie Boga i swojego Mesjasza, dotarło i przemówiło także do ciebie. Oczywiście polecam ci też film Przełęcz Ocalonych. Film wojenny, straszny, krwawy, ale pokazuje, że chrześcijaństwo to nie cierpiętnictwo, lamenty i rozpamiętywanie tylko ran Chrystusa.
Chrześcijaństwo jest dla odważnych. Dla tych, którzy odważnie powiedzą sobie: nie zasłużę niczym na akceptację Boga. Zasługuję na piekło. Jestem grzeszny. Trzeba odwagi do takiego stwierdzenia. Wszystko stawiam na jedną kartę. Chcę swoje życie oddać w ręce Jezusa Chrystusa, bo widzę, że to dobry pasterz, bo dał za mnie swoje życie. A teraz chcę służyć innym, by przede wszystkim poznali Jezusa Chrystusa. Historia tego żołnierza. Jeśli nie znacie jeszcze tego filmu, nie będę uprzedzał. Wpłynie na setki ludzi, że zobaczą, że Jezus Chrystus jest Panem historii, Panem pokoju i Panem wojny. Chcę być Panem Twojego życia. Dziś, nie jutro.